Europa zmaga się z falą ekstremalnych upałów, które powodują realne zagrożenie dla życia, środowiska i infrastruktury. W Turcji wysokie temperatury doprowadziły do pożarów, które wybuchły w wielu regionach. Szczególnie groźne okazały się te w nadmorskim Cieśme, gdzie do akcji gaśniczej skierowano setki strażaków oraz jednostki powietrzne. Żywioł doprowadził do śmierci osiemdziesięciojednoletniego mężczyzny. W wyniku pożarów w Turcji ewakuowano setki tysięcy ludzi. We Włoszech Ministerstwo Zdrowia ogłosiło alerty dla siedemnastu z dwudziestu siedmiu największych miast. Z powodu upałów zmarły co najmniej dwie osoby. Władze zwracają uwagę na znaczenie zieleni miejskiej, która może obniżać temperaturę nawet o pięć stopni. Problemy notuje także Szwajcaria. W kantonie Aargau częściowo wyłączono elektrownię jądrową z powodu zbyt wysokiej temperatury w pobliskiej rzece. Zrzut gorącej wody mógłby zagrozić lokalnym ekosystemom. Ekolodzy podkreślają, że wzrost temperatur w Europie to nie tylko statystyka, to realne wyzwanie dla ludzi, przyrody i systemów energetycznych.